Jezu, szkoda mi, serio.
Nie jestem pewien, czy dobrą decyzję podjąłem. Mam nadzieję, że zostanie ona jakoś zaakceptowana i że Łucja nie będzie mi miała za złe, że taką decyzję podjąłem, a nie inną.
Z ręki Rocha odpada Wiki. No, jest mi z tym bardzo, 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 bardzo źle. No nie wiem, co mam powiedzieć. Jakby, jeżeli bym mógł jeszcze raz wszystko to przemyśleć i zrobić, to naprawdę nie wiem, jakby to wyglądało.
Dziękuję, że byłeś tutaj dla mnie, że byłeś taki miły, kochany i w ogóle było cudownie i super. Dziękuję za dzisiejszą randkę, dziękuję, że mogłam się przytulać, jak było mi źle, dziękuję, że zawsze miałam gdzieś wsparcie u ciebie. Więc
To jest naprawdę bardzo miło to wszystko słyszeć. Ja
To chciałam ci powiedzieć. Nie, nie musisz mnie przepraszać. To jest taki był twój wybór. Mam nadzieję, że będzie dla ciebie dobry, tak jak chciałeś.
No właśnie o to chodzi, że nie wiem jeszcze, czy jestem z siebie zadowolony. Nie wiem, czy podjąłem dobry wybór. Był on naprawdę ciężki i...
Znaczy ja wiem, jaki był twój wybór. Był mechaniczny na pewno. Nie zastanowiłeś się i bardzo szybko go podjąłeś. Jest to, wydaje mi się, gdzieś podyktowane no, tym wszystkim, co się działo. Zresztą wyrocznia też mi dużo powiedziała. Więc ja wiem, że grupa cię przeciwko mnie nastawiała i bądź tutaj po prostu z sobą, bądź jak najdłużej, baw się tym miejscem, czerp z tego korzyść.
Mogę cię przytulić chociaż? Dziękuję ci, naprawdę.
No ja przytulam, to cię bardzo lubię. Też mi szkoda teraz Pawła.
Spokojnie.
Znaczy wiesz, to była jego decyzja, nie? Ja mu nic nie narzucałam.
O,
Co?
Chyba bym się z nim ostro pogniewał.
Czemu?
Gdyby inaczej zrobił. Serio.
Boże, Roś, przestań.
No, zrobił dobrze. Tak jak obiecał, tak jak mówił, tak jak chciał.